To nie są tanie rzeczy. Ten sprzęt, który teraz macie do dyspozycji. Rzadko można spotkać, że samochód został zakupiony tylko ze środków budżetu gminy. A tak jest w tym wypadku.
Meldunek przyjmie wiceprezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Województwa Świętokrzyskiego, marszałek województwa świętokrzyskiego pan Andrzej Będkowski.
Cieszę się z tego faktu, że wasza Ochotnicza Straż pozyskała właśnie ten samochód ratowniczo-gaśniczy, który będzie przez was służył na pożytek ludziom. Jestem zbudowany również waszą tutaj karnością, tą ilością strażaków umundurowanych, obecnych na tej zbiórce. Bardzo ładnie się prezentujecie i tym zastępem młodzieży. I życzę wam tego, żeby wasza służba była przez społeczność, w której żyjecie, doceniana. Wiem doskonale, ile czasami wyrzeczeń potrzeba, żeby uczestniczyć w akcji, później po tej akcji doprowadzać sprzęt do stanu używalności.
Własny sposób.
Doposażanie przez władze samorządowe gminy Brody jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych jest dla nas zadaniem najważniejszym i najlepiej rozumianą inwestycją w bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Dzięki temu, drodzy druhowie, jesteście w stanie sprawnie wykonywać swoje zadania związane z niesieniem pomocy osobom dotkniętym różnymi nagłymi zdarzeniami losowymi. Wóz bojowy przyczyni się do jeszcze szybszego i sprawniejszego wypełniania waszej misji zgodnie ze strażackim hasłem: Bogu na chwałę, ludziom na pożytek.
Święty Krzysztof, który był rzymskim żołnierzem, został ochrzczony przez pustelnika i za jego radą osiadł nad rzeką, służąc pomocą podróżnym.
Chcę podziękować pani wójt Marzenie Bernat za możliwość sfinansowania samochodu ratowniczo-gaśniczego ze środków Urzędu Gminy Brody. Dziękuję wszystkim radnym Gminy Brody na czele z przewodniczącym panem Januszem Adamusem za przychylność w ustanowieniu budżetu na ten szczytny cel. Dziękuję wszystkim osobom, które dołożyły cegiełkę starań od siebie i przyczyniły się do zakupu samochodu dla OSP Styków.
Jestem zaszczycony, że mogę tutaj dzisiaj być z Państwem, cieszyć się tym Waszym darem. Darem, który jest dla Was, ale tylko dla Was do użytku. Natomiast tym darem Wy jesteście, macie służyć mieszkańcom gminy, służyć mieszkańcom okolicznych miejscowości. Proszę Was o to, żebyście ten sprzęt szanowali. Pani wójt w trosce o bezpieczeństwo mieszkańców gminy podjęła decyzję, że ze środków budżetu gminy wspólnie z Radą Gminy podjęli taką decyzję, że ten samochód u Was jest. Jest to bardzo dobry samochód. Samochody nowe to nie jest tak, że one są najlepsze. To jest samochód już dotarty, samochód, który na pewno Wam posłuży.
Drodzy Państwo, ten wóz jest przykładem takiej bardzo dobrej współpracy właśnie strażaków ochotników z naszą panią wójt, bo muszę powiedzieć, drodzy Państwo, że to już jest czwarta jednostka, która jest wyposażona w naszej gminie w nowy wóz. W pewien sposób ten wóz, drodzy Państwo, z tego co jest mi wiadomo, jest to spełnienie tej obietnicy, którą pani wójt tutaj składała wam, druhowie, ale też można powiedzieć w głównej mierze jest to wóz, który was doposaża w trosce o bezpieczeństwo mieszkańców naszej gminy. I tutaj muszę pani wójt powiedzieć, że z mojej strony zawsze może pani liczyć na przychylność odnośnie takich działań i zawsze będę ja i Rada, którą znam dobrze, będzie na pewno otwarta na tego typu współpracę.
Nasi dzielni druhowie zawsze śpieszą z pomocą. Od dziś ich służba będzie ułatwiona. Otóż będzie im służył nowy, piękny, widoczny oto tu wóz strażacki. Dzięki staraniom i determinacji pani wójt Marzeny Bernat możliwy został zakup wozu. Dziękujemy pani wójt za to, że myśli pani o naszym bezpieczeństwie. Od dziś będziemy spokojnie kładli się spać, wiedząc, że ta nasza piękna maszyna szybko podjedzie z pomocą. Oby takich zdarzeń było jak najmniej.